Cześć, siemanko, dzisiaj odcinek z openingu. Tutaj mamy jedną skrzynkę dużą i dwie małe. I no tak, i tyle. To otwieramy.
Sprawdź równie atrakcyjną ofertę kredytową na opel.pl i w salonie.
Dobra, jestem tu z moją kuzynką, którą serdecznie pozdrawiam. No, otwieram te dwie skrzynki, potem gra i no tak. No, 13 pieniędzy do Karla, punkty i do Penny. Fajnie. Teraz kolejny. 20 monet, punkty do Penny i punkty do Rico. Dobra, teraz gramy. Postaramy się to wygrać. Dobra, ja lecę tu. Tutaj tak. Kurde, się wbił na chatę, kurde. Kto to? Fajnie, że mi Power Cubesa zostawił na jedzenie. O ty. Tak myślałem, tak myślałem. Przeczuwałem to już. Proszę, nie wykonywuj na mnie ulta. Tu jest! W tych krzakach siedzi, gdzie ci pokazuję. O, teraz strzelił nawet. Nie wiem, po co się pokazał, ale okej. Zostało 5 róż. <laughs> W ogóle doszła nowa postać, Rosa. Chyba gracze już wiedzą o tym, ale tak mówię. Bo... Ojej! A ja się zrespił mi, bo na ryj. A... Tam się wszędzie biją. Jezu, szans nie mam. Dobra. Teraz otwieramy różową skrzynkę. I mam nadzieję, że w końcu coś dropnie mi w tej skrzynce. Więc trzymajcie kciuki i stawiajcie łapkę w górę. Czy coś dropnie? Bo coś dużo monet. Punkty mocy do Colta. No fajnie. Do Pam. I otwieramy. No i niestety nawet kurde nie ma żadnych gemów ani ticketu. Dobra. Aha. Dobra, no to niestety nic nie dropnęliśmy. Stawiajcie lajki w górę i subskrypcje. Trzymajcie się, pa.